Przyjechałam na tę wystawę trochę z kontrowersyjnym tytułem, ale przyjechałam dlatego, że to ten problem dotyczy także naszej rodziny, konkretnie mojego ojca, który mieszkał z rodziną przed wojną na Kaszubach i w pierwszych dniach wojny został wcielony do Wehrmachtu. U nas ten temat to był, był tematem tabu. Odkryłam go dopiero po śmierci mojego ojca i bardzo mnie to interesuje, dlatego że niektóre osoby więc bardzo ten problem zwiększają i gloryfikują, a wiem, że to była nieprawda, bo znam na tyle mojego ojca i wiem, jaki on był i co robił wcześniej. Wiem, że nigdy nie walczył, zawsze uciekał i, i tak naprawdę jak trafił do, do szpitala polowego, to się <laughs> ucieszył, że tam trafił, że nie musiał walczyć, a potem już trafił do armii Andersa. To tak w skrócie można by powiedzieć, bo od rodziny żyjącej wiem, że zawsze uciekał i zawsze mu się to udawało, ale był w Stutthofie, był u Bauera niemieckiego, jednego, drugiego i zawsze mu się udawało stamtąd uciekać. I dlatego chciałam coś wiedzieć więcej na ten temat, ponieważ wcześniej ojciec nie opowiadał, bo chciał o tym zapomnieć. Ja wiem, że to temat jest bardzo wstydliwy. Bardzo żałuję, że gdybym chociaż troszkę wiedziała, to bym ojca na pewno spytała, ale no, no już teraz mi nie opowie, bo już go czternaście lat nie ma. Mówią swoje, ale te przykłady tych, tych osób to jest tylko kilka, to jest namiastka. Ja spodziewałam się, że tu będzie troszeczkę więcej na temat tych osób. Ja nie mówię, że na temat mojego ojca, nie ukrywam, że też <laughs> przyszłam, bo a nuż może coś tam się dowiem więcej, ale się nie dowiedziałam i praktycznie to, co wiedziałam wcześniej, to wiem tyle samo. Tylko ten tytuł taki bardzo kontrowersyjny, bo dla mnie to No to co mam teraz moim wnukom powiedzieć, że wasz pradziadek był w Wehrmachcie i, i co, on spowodował wojnę? Bo tak ogólnie e, <laughs> tak się mówi, prawda, że ci nasi chłopcy, co robili w Wehrmachcie, to oni się przyczynili poniekąd do, do wybuchu tego wojny. No i, i dlatego ja wiem, że to jest nieprawda, neguję, wiem, jakie zdanie było mojego ojca na temat wojny i na temat okupacji i, i dlatego no, nie można tak tylko liznąć. Nie można samymi cyframi operować, trzeba jakimiś konkretami. Ja mam też bardzo dużo materiałów, no ale to, to ma moja rodzina, my mamy i, i mamy w pamięci naszego ojca, naszego dziadka, pradziadka i wiem, że czasami to jest krzywdzące, zwłaszcza ten tytuł, to dla mojego, mój ojciec byłby bardzo oburzony. <laughs> Naprawdę, bo to, co się stało, to się stało, to się musiało stać, bo tak było. Tak było. Wszyscy, wiem, że wszyscy, którzy skończyli osiemnaście lat, to nie mieli wyboru w okolicach tutaj na Pomorzu, na Kaszubach. Mogli albo wstąpić do Wehrmachtu, albo no, zsyłali ich, albo kulka w łeb. No. Innego wyboru nie było. Nie tylko to ich dotyczyło, ale także dotyczyło całej rodziny mojego ojca i wszystkich, którzy w tej wsi mieszkali na Kaszubach. Wszyscy mężczyźni powyżej osiemnastu lat byli wcieleni do Wehrmachtu. To nie znaczy, że oni chcieli. No i, i chwała im za to, że potem udawało im się stamtąd jakoś uciec z tych frontów czy z tych miejsc, gdzie akurat byli.